Portal W R C kropka P L.
Wielka Kapituła wybrała laureatów tegorocznej Nagrody Powiatu Wągrowieckiego Złota Pieczęć dwa tysiące dwanaście. To już dwunasta edycja nagrody, która przyznawana jest przez starostę wągrowieckiego, wicestarostę, redakcje lokalnych gazet oraz laureatów z poprzednich lat. Złota Pieczęć, Nagroda Powiatu Wągrowieckiego, popularyzuje ponadprzeciętne działania i dokonania społeczne oraz zawodowe osób działających na rzecz powiatu. Prawo nominacji do nagrody ma samorząd powiatowy i gminny, a także wszystkie zarządy spółek prawa handlowego, stowarzyszeń i organizacji gospodarczych. Kandydatów nominować mogą również rady duszpasterskie, redakcje czasopism regionalnych i lokalnych oraz laureaci tej nagrody z poprzednich edycji. W tym roku nominowano ośmiu kandydatów. Wśród nich znaleźli się Andrzej Banaszyński, wójt gminy Mieścisko, Eugeniusz Hańczuk, dyrygent, założyciel orkiestry dętej w Gołańczy, Edgar Hein, jeden z założycieli Stowarzyszenia Załoga sześćdziesiąt dwa sto, Michał Kaniewski, starszy cechu rzemiosł różnych w Wągrowcu, Zbigniew Lindner, właściciel zakładu przemysłu drzewnego Lindner w Wągrowcu, Jolanta Maciejewska, zastępca wójta gminy Wągrowiec, Hubert Paluch, dziekan G S W Milenium w Gnieźnie, Wydział Zamiejscowy w Wągrowcu oraz Janusz Woźniak, prezes lokalnej grupy działania Stowarzyszenie Dolina Wełny.
Szanowni Państwo, właśnie przed chwilą kapituła Powiatu Wągrowieckiego dokonała wyboru laureatów Złotej Pieczęci za dwa tysiące dwunasty rok. W sumie zgłoszono osiem kandydatur. Laurki Złotej Pieczęci zostaną wręczone im podczas uroczystej gali w dniu dwudziestego szóstego listopada w kinie miejskim w Wągrowcu. Serdecznie wszystkich Państwa, którzy mają już bilety, zapraszamy. Mam nadzieję, że będzie wspaniały koncert Jacka Wójcickiego, który przyjedzie do nas specjalnie na tą okoliczność. Kapituła oczywiście miała dość dużo problemów z wyborem, ponieważ spośród tych ośmiu kandydatów każdy z nich to osoba w pełni z zasługami, dokonaniami na rzecz rozwoju naszego powiatu i niestety musiała dokonać wyboru tylko kilku z nich. Sądzę więc, że podczas uroczystej gali Państwo poznacie tych, których kapituła wyróżniła i bardzo miło spędzicie wspólnie z panem Jackiem Wójcickim te miłe chwile podczas tej uroczystości.
Laureat konkursu otrzyma statuetkę wzorowaną na logo powiatu wągrowieckiego, list gratulacyjny oraz tytuł laureata Nagrody Złotej Pieczęci dwa tysiące dwanaście.
Mimo że obrady kapituły już za nami, to na oficjalne wyniki przyjdzie nam poczekać do dwudziestego szóstego listopada. To właśnie tego dnia w sali kina M D K w Wągrowcu o godzinie osiemnastej odbędzie się uroczysta gala, podczas której ogłoszone zostaną oficjalne wyniki i wręczona zostanie nagroda.
Na znak Bożej łaski, tłuściutkie jak kluski, w złotym słońca zbytku.
Gwiazdą wieczoru będzie Jacek Wójcicki, absolwent krakowskiej P W S T, śpiewająca gwiazda Piwnicy pod Baranami, kabaretu Olgi Lipińskiej, a także aktor filmowy. Udział w imprezie jest bezpłatny, obowiązują jednak wejściówki, które zostały już rozdane. Wszystkich, dla których zabrakło miejsc w sali kina M D K, zapraszamy na relację wideo z imprezy już dwudziestego siódmego listopada na portalu W R C i w Wągrowieckiej Telewizji Kablowej.
Portal W R C kropka P L.